Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ i witam was w ostatnich kwalifikacjach w DSJ4 Turnieju Czterech Skoczni Widzów 2023-2024. Jest to trzeci puchar, nie puchar, tylko turniej Czterech Skoczni Widzów, więc zapraszam was do dzisiejszych kwalifikacji. Zobaczymy, jak to się dzisiaj ciekawie poukłada. Bischofshofen, moi drodzy, to jest skocznia, która no jest mega specyficzna i oby tutaj każdemu dzisiaj skok wyszedł w tych kwalifikacjach, choć wiadomo, kwalifikacje nie są zbytnio istotne, no to na pewno dadzą jakiś zastrzyk pozytywnej energii. Daniel Groński zaczyna od niezbyt dobrego skoku, bo to jest 132 metry, ale niskie oceny za styl również, więc ten skok, dlatego mówię, że nie jest zbyt udany. Koziszek z numerem drugim. Jak sobie natomiast Koziszek poradzi? Daniel Groński niezbyt w tym turnieju wystąpił. Koziszek myślę, że też nie będzie zadowolony z tego turnieju. No ale w tym momencie obejmuje prowadzenie 134 metry, no i musi prowadzić. Kubilaj 2 z numerem trzecim. To samo o Kubilaju można powiedzieć, że turniej totalnie nie jego. No ale wiadomo, turniej już będzie za nami. Za chwilę wracamy do Pucharu Świata Widzów, a tam na pewno walka jest bardziej jeszcze zacięta. Trzecie miejsce w tym momencie Kubilaja, Pan Skalmar z numerem czwartym. Pan Skalmar w wielu konkursach, kurde, w turnieju miał niezłe miejsce, można powiedzieć, w kwalifikacjach. To potem w konkursie było coraz gorzej. Teraz skok średni, trzecie miejsce, 130 metrów i za Koziszkiem i Danielem Grońskim, przed Kubilajem tylko. Kuba Bus z numerem piątym. Oczywiście brawa się należą oczywiście każdemu z nich za udział, jakby nie patrzeć, ale no wiadomo, tu jednak walka o najwyższe cele, o tego złotego orła robi swoje. 135 metrów Kuby Busa i prowadzenie w tym momencie. Z numerem szóstym jest Seta. Czekamy, daje coraz to dłuższe skoki, obyśmy tutaj ujrzeli w kwalifikacjach jak najdalszy skok 140 metrów, byłoby fajnie zobaczyć. Na razie mamy skok 137,5 sety i jest to oczywiście najdłuższa odległość i dlatego prowadzi. Eskiller 62. Eskiller, no Eskiller na pewno chce o tym turnieju zapomnieć. To jest tragedia, jaką się prezentuje. 125,5 i miejsce bardzo dalekie, bo siódme. Kapi Official numerem 8. No, kwalifikacje zawsze są mega ciekawe w wykonaniu właśnie was, ale teraz Kapi Official piąte miejsce, 131. No ty słabiutkie. Ja to mam szczęście.
No i ja to mam szczęście. Atakuje. No, próbował. Jest miejsce drugie, ja to mam szczęście. 136,5 metra. Więc niewiele tutaj z setą przegrał, ale przegrywa mimo wszystko. Patryk Wójtowicz z numerem 10. No i Patryk Wójtowicz stara się także jak najdalej skoczyć, ale to będzie 135? 133,5 nawet i dopiero piąta lokata Patryka Wójtowicza. Janek Dzbanek. Wyjście z progu niezłe. Teraz nakryć ten lot, no ale brakuje tutaj wiaterku z przodu pod narty, żeby pomógł. 133,5 i miejsce czwarte dla Janka Dzbanka. Pat Mills 97. Jeżeli o niego chodzi, no to na pewno zawsze tutaj oczekuję jak najdłuższych skoków, no ale on mi tego nie dostarcza, co każdy konkurs. Teraz szósta lokata, 132,5 metra. Czas zacząć zabawę. No i czas zacząć zabawę. Ładnie, ładnie, wysoko, ale braknie odległości do sety. 135, wysokie oceny, no ale przegrywa o 3 punkty z setą. Marek Wawrzyniak. No i Marek Wawrzyniak też dobry ten lot. I jeszcze chyba bliżej sety będzie. Jednak nie, czwarte miejsce 135. Więc tutaj brakło jeszcze noc za styl. No i oczywiście odległości. Kelnix. No i Kelnix wyjście z progu nie najgorsze. Odległość taka sobie. Lądowanie przeciętne, ale jest 10. miejsce w tym momencie Kelnixa. To jest odległa pozycja, tak jak mówię. A co cię to obchodzi z numerem 16? Na pewno chciałby wrócić do dyspozycji z lata, no ale nie idzie na razie tak jakby chciał. Teraz 134 metry daje to piąty rezultat mu. Sydziosław z Rivi, ta sama sytuacja. Poprzedni sezon fenomenalny, no ale niestety ten nie może być taki idealny. No i popatrzmy, jak Sydziosław sobie z Rivi poradzi w kwalifikacjach. No wygląda to bardzo dobrze, rzekłbym. Trzecie miejsce 135,5 metra, wskakuje na te trzecie miejsce i tylko za setą i ja to mam szczęście. Maciek Woźniak.
Maciek Woźniak stara się jak najdalej. Pytanie, ile skoczy? Też podobnie. No ale miejsce czwarte, 134,5, 3 dwudziestki się pojawiły. No te noty prawie by go wywindowały w tym momencie na podium, ale jednak nie. Igor. Oj, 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 pierwsza wpadka, moi drodzy, dzisiaj. No więc Igor, chyba ciekawa para będzie cię czekać z ostatnim, ostatnia para tak naprawdę. No zobaczymy, czy ktoś jeszcze gorzej skoczy, ale wątpię. Będą to na pewno jedna z ostatnich par. No i Alan Rygielski. Alan, popatrzmy ile. No nie będzie to skok na prowadzenie. Miejsce 12. 133 metry to tyle osiągnął właśnie. No i 12 lokata. Pocony kasztan 2-0. Spóźnione wyjście z progu. Czy nakryje trochę jeszcze ten skok? Starał się. Ostatecznie 20 miejsce to będzie. 125,5 metra tylko, więc naprawdę przepaść. No i Bartolini. Fajne wyjście z progu. No ale brakuje wiaterku z przodu, żeby jeszcze tam pomógł popchać trochę do przodu. No i piąte miejsce dla Bartoliniego. Jak na to odpowie Pawcio 91? No Pawcio natomiast zachowawczo wcześnie wychodzi z progu, żeby nie spóźnić. No i to jest jakaś metoda może, 10. lokata dla Pawcia. Domilo z numerem 24. No i uwaga, Domilo stara się tutaj wyjść na prowadzenie, no i blisko tego jest. I proszę bardzo, udaje się po 19,5 noty, 136,5. No i ma najwyższą notę o 0,2 przed setą, więc Domilo tego dokonał, choć metr bliżej skoczył od sety. Petitek 21. No, czy Petitek też będzie chciał tutaj zaszarżować? Otóż tak. Jak on tu wygląda? Trzecie miejsce, 136. Niewielkie straty oczywiście. No ale wpada na trzecie miejsce. Stihl 11. No czy na zakończenie Stihl będzie chciał jeszcze tutaj pokazać nam, na co go stać? Na pewno nie w kwalifikacjach, bo kwalifikacje będą bardzo średnie dla niego. 20 w tym momencie miejsce, więc szary koniec. 6 miejsc tylko. 6 skoczków go wyprzedziło, więc no to samo mówi za siebie. Kari 44.
Kari 44 próbuje, próbuje i to jest skok na miejsce 13, więc no średnio powiedziałbym, no stać go na więcej na pewno. Butik. No i Butik, fenomenalna postawa w kwalifikacjach Butiksa. 137, drugi rezultat, 1/10 punktu za Domilo. Wygląda to obiecująco przed konkursem dla Butiksa. Flatliner. Flatliner, uwaga, ile skoczy? No, przed tą niebieską linią na pewno. Więc 12 lokata dla Flatlinera. Kapigra 123. No i Kapigra stara się tu jeszcze wyciągnąć z tego skoku max, no ale będzie to 26 lokata, 130,5, niskie oceny. To za dużo nie mógł się tutaj spodziewać po tym skoku. Hydragon 69. Oj, Hydragon, troszkę tutaj to wyjście z progu no nie było płynne, co potem wytrąciło mu prędkość. No i efekt 23 miejsce, 130 metrów tylko. Więc daleko jak na niego. Agnes. No Agnes też na pewno by chciała się w kwalifikacjach dobrze pokazać i to jest świetny skok, nie wiem czy nie na prowadzenie. Trzy dwudziestki się pojawiły, więc tak, 140 nota przekroczona, więc udało się o punkt przed Domilo Agnes, więc świetnie. Patrix. Ale 140 metrów jeszcze nie obejrzeliśmy, a chcielibyśmy na pewno to zobaczyć, czy dzisiaj się w ogóle tu powiedzie w kwalifikacjach. No Patryk 137 i siódme miejsce w tym momencie. No noty miał kiepskie niestety, ale skok sam w sobie bardzo dobry. Bartrzym. No i Bartrzym też świetny ten turniej na razie w jego wykonaniu. Tutaj troszkę kwalifikacje słabsze. 13 miejsce w tym momencie. No więc trzeba zobaczymy, jak ostatecznie się zakończy dla niego te kwalifikacje, z kim będzie walczył. Libertarian. I Libertarian stara się jak najdalej. Proszę, odpalił w końcu tą rakietę Libertarian. 139 metrów i nota 143,2. No w końcu u niego wszystko zgrało się tak jak powinno. Mati z numerem 36.
Tutaj także powiedziałbym, że Matiego stać na o wiele więcej niż pokazuje nam. No ten skok 134,5 daje mu 10. rezultat w tym momencie. Krzysiek Sportowiec.
Halo?
No wszystko tu się wydarzy w tym ostatnim konkursie tak naprawdę dla Krzysia, więc on musi tutaj skakać bardzo dobrze. Nie może popełniać błędów, no ale ten skok jest niezły. 137,5 daje drugie miejsce w tym momencie.
Stary, ale to
No jest to dota 141 dokładnie.
Disney Plus to komedie.
Misiu Cox.
Oglądaj wszystkie sezony Simpsonów i Family Guy Głowa Rodziny.
Czas na Misiu Coxa, zobaczymy jak Misiu Cox sobie poradzi.
Szczegóły na disneyplus.com.
No i Misiu Cox krótko. Nie był to dobry skok na pewno. 132,5, 27 miejsce, daleka pozycja. No i Słodka Kotka 13, no ona cały czas walczy. Orzeł czeka na nią, więc zobaczymy jak sobie w kwalifikacjach tutaj poradzi Słodka Kotka, czy będzie mieć dobrą parę. No, skok średni powiedziałbym. 16 miejsce, 134,5, więc będzie trzeba się postarać w pierwszej serii. Tomik 2008. No i Tomik, uwaga. Nie, krótki skok. 22 miejsce, 134. Wikto. No, zapomniałem, że Wikto, tak jak w komentarzach mi pisał, jego skoki nie są idealne, a znajduje się w czołówce tego turnieju. No, tak to przeważnie jest, że ci, którzy właśnie nie skaczą błyszczowo, to wygrywają te turnieje. Teraz 9. miejsce Wikto, więc znowu w czołówce. A skok myślę, że był jak najbardziej do zaakceptowania. Dominik. Oj, Dominik troszkę moim zdaniem tutaj przejechał próg. To na pewno odwzorowuje od razu 26 miejsce w jego wykonaniu. Czas na Filipa Kasprzyka. No cichaczem, cichaczem Filip Kasprzyk jeszcze tutaj pokona wszystkich. No zobaczymy. No Filip Kasprzyk, uwaga. Jest wysoka parabola lotu, ale nie ma odległości. Jest 136. Jest 9. rezultat, więc też nieźle, więc został tylko Dev. No Dev, który wiecznie drugi, wiecznie trzeci. W końcu ma szansę tutaj w tym turnieju pokazać klasę. Na razie widać kwalifikacje nie będą za dobre, ale kwalifikacjami bym się na jego miejscu nie przejmował. 30. miejsce. No ale dzisiejsze kwalifikacje wygrywa Libertarian. To jest sensacja moim zdaniem. Na drugim miejscu Krzysiek Sportowiec, trójkę uzupełnia Agnes, więc tak trójka się przedstawia. Dalej czwarty Domilo, piąty Butik, szósty Seta, siódmy Petitek 21, ósmy Ja to mam szczęście, dziewiąty Filip Kasprzyk, dziesiątkę zamyka Wikto. Na ostatnich miejscach w kwalifikacjach Eskiller 62, Spocony Kasztan 2-0 i Igor.
Moi drodzy, czas spojrzeć na pary, jakie będziemy mieć, a mamy je takie. Pawcio 91 rozpocznie z Kubą Busem, potem Tomik 2008 kontra Flatliner, Kari 44, a co cię to obchodzi? Janek Dzbanek Bartszym, Dominik Słodka Kotka 13, więc mamy już ciekawą parę. Koziszek i Marek Wawrzyniak, Patmil 97, czas zacząć zabawę, Dev z Bartolinim, Alan Rygielski z Maćkiem Woźniakiem, Patryk Wójtowicz z Matim, Misiu Cox z Tydziosławem z Rivi, Kelnik z Patriksem, Daniel Groński z Wikto, Hytraegon 69 z Filipem Kasprzykiem, Steel 11 z Ja to mam szczęście, Kapi Official z Petitkiem 21, Pan Skalmar z Setą, Kapigra 123 z Butiksem, Kubilaj 2 z Domilo, Eskiller 62 z Agnes, Spocony Kasztan 2.0 z Krzyśkiem Sportowcem i Igor kontra Libertarian zakończy parą nam tak naprawdę. Więc moi drodzy, ja dziękuję wam w tym momencie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście nie zapomnijcie o ocenie. Żegnam się z wami i do zobaczenia w jutrzejszym konkursie z ostatniego konkursu w turnieju Czterech Skoczni Widzów. I to numer 3. Trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!